Ech. Bardzo dużo naszych problemów w relacjach międzyludzkich bierze się po prostu ze stylu rozmowy, który, który jest neurotyczny i polega na natychmiastowym, nieuświadomionym, no bo to jest, że na taką falę człowiek wchodzi emocji i, i jego odpowiedzi są takim automatycznym wystrzałem i to się tak toczy później ta fala, więc człowiek nie ma już kontaktu z, ze spokojem rzeczywistości, tylko, yy, <clears throat> tylko zostaje porwany przez emocjonalną falę i na szczycie tej fali, po prostu będąc pchanym, bo to nie jest surfing, będąc pchanym przez tą falę, to w zasadzie to nie jest, no, ciężko tu już o rozmowie mówić w takim razie, bo to są jedynie wtedy, jeżeli dwie osoby w ten sposób wchodzą na taki tryb, to to są takie dwie fale, przetaczają, dwie fale emocjonalne toczą po ziemi dwie istoty, które obok siebie w tych falach się zderzają, takie, takie wiesz, korpusy takie pchane przez, takie bezwładne niemalże, ale próbujące w tym zachować swoje stanowisko, swoją twarz, swoją tożsamość i swoją wyższość oczywiście. I teraz abstrahując już, kto ma tak zwaną rację, czyli jakie są argumenty i czy rzeczywiście masz rację, tak technicznie rzecz biorąc, czy nie, no to styl tej rozmowy, jeżeli rozmowa przybierze taki, taką formułę, takiej właśnie emocjonalnego bezwładu tego, tego twojego ciała pchanego przez te, przez te emocje, no to słuchaj, wtedy się zorientuj, jeżeli się zorientujesz i wtedy jest szansa, że przetransformujesz te toczące się emocje w swoją obecność, bo, bo kiedy, Czyli tak jakby przestajesz być tą tożsamością, która jest toczona przez te fale emocji, a stajesz się tym, czym, kim naprawdę jesteś, czyli, czyli obserwatorem tego, co się w tobie wydarza i że są te tabuny emocji. No a wtedy dopiero pojawia się możliwość wyboru, co zrobić, czy iść. Co zrobić? A tak naprawdę pojawia się możliwość punktu, punktu zero, czyli bycia trzy trójki, bycia, e, bycia sobą. Także, także jedyny dialog, jaki jest możliwy, to taki, w którym zawsze jesteś osadzony w sobie i nie jesteś przewalany przez emocję, która cię toczy. Pamiętaj o tym, bo fajnie by było kiedyś normalnie porozmawiać. Jak człowiek z człowiekiem. Jak przestrzeń z przestrzenią. Niech moc będzie z tobą.